Cześć! Kiedy widzieliśmy się kilka odcinków temu w tej łazience, wykonywaliśmy hydroizolację. Dzisiaj przy realizacji kolejnego tematu możemy zobaczyć efekt, o, chciałem znowu powiedzieć naszych prac, ja tu nie tknąłem palcem, prac Marcina, którego już poznaliście w poprzednich odcinkach. Praktycznie całość wykonana. Tutaj już ostatnio kręciliśmy yy, fugowanie, zdaje się. Yy, tu już mamy wykonany komplet prac, więc możemy zauważyć, że oprócz fugi cementowej, którą pokazywaliśmy w poprzednim odcinku, mamy również wykonywane, wykonane silikonowanie. O tym jakby nie wspomnieliśmy i chyba też tego nie było widać w poprzednim odcinku. Nasza fuga cementowa, to o czym mówiliśmy wcześniej, SikaCeram sześć sześć trzy Flex Grout oraz Sikasil C w kolorach dopasowanych oczywiście do kolorów fugi cementowej, tak aby można było wykonać jakby kompleksowo w tych samych kolorach nasze prace fugowo-silikonowe. Więc Sikasil C i tutaj, tak jak widzimy, wszystkie te miejsca, w których występuje ta praca, czyli narożniki, czyli odpływ liniowy, wszędzie tam fugujemy, mówiąc kolokwialnie, silikonem, a oczywiście na całych powierzchniach SikaCeram sześć sześć trzy Flex Grout z dobranym właściwie kolorem. Ok, ale to nie dzisiaj jest temat naszego odcinka, bo tak naprawdę dzisiaj zajmiemy się czymś innym, trochę przewrotnie, bo idziemy dalej, tak jak wykonawca postępuje z pracami, to znaczy dzisiaj powiemy chwilę również o przygotowaniu podłoża, czyli o czymś, od czego zaczynaliśmy naszą serię. Mówiliśmy o gruntowaniu, mówiliśmy o szyciu posadzek, mówiliśmy o zaprawach naprawczych, mówiliśmy o, yy, o tym, kiedy gruntować gruntem akrylowym, kiedy gruntować gruntem epoksydowym i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mamy akurat fajną okazję, zanim pójdzie wykonawca dalej z płytkami, tutaj mamy dużą powierzchnię, jesteśmy w salonie. Kiedy mamy szczelinę, która wcale nam nie jest potrzebna, dylatacja, która została wykonana nieprawidłowo, chcemy ją zamknąć lub jest to szczelina, że po prostu beton nam pękł i musimy coś z tym zrobić. Więc Marcin, kości w takim razie, bo jesteś zajęty mieszaniem, zaraz powiemy, co Marcin miesza i po co. Natomiast zanim, tradycyjne pytanie do gościa. Yy, jakie niebezpieczeństwo, Marcin, gdybyś powiedział, niesie ze sobą pęknięty beton w momencie, kiedy chcemy zaaplikować płytki? Pytanie naprawdę serio.
Całe to pęknięcie zostanie przeniesione na płytki, czyli cała okładzina, która zostanie położona, pęknie nam w tym miejscu.
Tak jest więc w momencie, kiedy mamy dylatację taką, którą zaplanował e, konstruktor, pro, projektant, że będzie w tym miejscu, w tym miejscu najczęściej oczywiście płytkę zwykle wykonawca tnie, w tym miejscu jest fuga, aby przenieść te naprężenia związane z pracą podłoża. My mamy <clears throat> materiał, o którym chyba nie damy rady już na tej budowie wspomnieć. Mam nadzieję, że przy innych odcinkach Sika Bond T osiem, którym przenosimy, czy przechodzimy takie dylatacje klejem poliuretanowym, a nie cementowym. Natomiast w sytuacji, kiedy chcemy zszyć posadzkę, skleić ją, naprawić, aby, tak jak powiedział Marcin, to spękanie, jeżeli beton w tym miejscu nasze podłoże pękło, może przenieść to naprężenie później na klej i ostatecznie na płytkę. Płytka może w związku z tym się odspoić lub, e, lub zwyczajnie pęknąć. Sikadur trzydzieści jeden, bo o nim dzisiaj będziemy mówić, jest żywicą epoksydową. Jak widzicie, Marcin mieszał, jest to materiał dwuskładnikowy, więc kiedy ja sobie tutaj sięgnę po opakowanie nieotwarte, mamy składnik A i składnik B. Yy, mieszamy go w proporcjach dwa do jednego, to znaczy dwa, dwa, dwie części składnika A i jedną część składnika B. One mają różny kolor. Po, po prawidłowym zmieszaniu w, tak, w, tej, w tych proporcjach, o którym powiedziałem, będziemy mieć taką jednorodną szarą barwę, taką betonową. Następnie szpachelką wciskamy to. On, tak jak widzicie, ma taką konsystencję pasty. W związku z tym łatwo jesteśmy w stanie to do naszej szczeliny wepchnąć i tak właśnie należy to zaaplikować, żeby to mocno w tą naszą szczelinę wepchnąć. I to jest, to jest bardzo ważne. Druga rzecz, oczywiście, tak jak przy wszystkich pracach, taka szczelina musi być odkurzona, odpylona, odtłuszczona i to jest, to jest naturalne. Natomiast gdybyście zapytali, do jakiej grubości można pracować, to w jednej warstwie jest to trzydzieści milimetrów, więc tak naprawdę zakres prac z Sikadurem trzydzieści jeden mamy dość duży. Czymże jest sam Sikadur trzydzieści jeden? Dlaczego akurat nim, a nie innym materiałem? Dlatego, że jest to żywica epoksydowa, która po pierwsze jest niezwykle mocna w szyciu, klejeniu, naprawach betonu. Tak naprawdę bardzo szeroki zakres jest materiałów, które możemy, możemy naprawiać, bo to są i, jest to i kamień, i stal, i drewno, i, i beton, cegła. Więc ten zakres jest naprawdę niezwykle szeroki. Możemy kleić, naprawiać. A Sikadur trzydzieści jeden, tak jak powiedziałem wcześniej, jest, jest żywicą epoksydową, w związku z tym te parametry końcowe są po prostu potworne. Tutaj mamy, kiedy mówimy o parametrach końcowych, to mamy tu na przykład na myśli sześćdziesiąt pięć megapaskali na ściskanie. W związku z tym one oczywiście są wielokrotnie mocniejsze niż wiele zapraw, klejów i tak dalej, i tak dalej, a przede wszystkim efekt mamy już następnego dnia, bo już następnego dnia ten materiał jest w zasadzie związany. On oczywiście potrzebuje kilku dni, żeby osiągnąć te swoje parametry końcowe, natomiast już następnego dnia jest to materiał, który jeszcze jest związany i To, co widzimy w przypadku Mar- Marcin, to oczywiście ładnie wyprofilował, natomiast jeżeli zostają nam takie zadziory, jakieś takie właśnie resztki, tak, no nie wiem, czy to będzie na kamerze oczywiście widać, to następnego dnia warto to zeszlifować, żeby już później aplikować to na nasz materiał, no dalej wykonywać kolejne prace. To nie jest tylko przy płytkach. Czyli temat spękanego podłoża i naprawy to jest temat, który już poruszaliśmy przy okazji żywic. Jeżeli mamy spękania, zwłaszcza na dużej powierzchni, to te spękania najpierw oczywiście, jeżeli są małe czy, czy, czy wąskie, należy je najpierw naciąć. Później, jeżeli mówimy o szyciu posadzek, to robimy to również poprzecznie. Możemy włożyć do tego czy pręt zbrojeniowy, czy takie specjalne systemowe blachy, aby zszyć posadzkę lub kleić ją w ten sposób, tak jak my to wykonaliśmy, czyli wpychamy po prostu tą masę Sikadur trzydzieści jeden do naszego spękania i w ten sposób to naprawiamy. Więc to nie tylko płytki ceramiczne, czyli to, co powiedzieliśmy, zapytałem Marcina celowo jego, bo no, on bierze za to odpowiedzialność, to on daje gwarancję inwestorowi, w związku z tym i on chce dwie rzeczy, dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby się klej nie odspoił od podłoża, żeby nie pękł zwyczajnie, oraz druga rzecz, żeby ta płytka finalnie nie pękła. Tutaj mamy jeszcze na całej powierzchni dodatkowo ogrzewanie podłogowe. W momencie, tego oczywiście nie widać, ale w momencie, kiedy włączamy to ogrzewanie podłogowe, beton wariuje. To znaczy zaczyna reagować, zaczyna pracować. W związku z tym przenosi tą pracę na klej, klej zaczyna pracować w zależności jakiej jest jakości i odkształcalności i ostatecznie finalnie przenosi to na płytkę. Jeżeli wszyscy pracują ciężko, to nic się nie stanie. Jeżeli natomiast jedna, jeden z tych czynników zawiedzie, czy na przykład spękanie, czy ten beton pracuje bardziej niż klej, klej przenosi na płytkę, wtedy niestety e, konsekwencje mogą być może niepoważne, bo to jest jednak tylko pęknięta płytka, ale na humor inwestora i nas wszystkich może to wpływać e, zdecydowanie bardzo. Sikadur trzydzieści jeden, tak jak powiedziałem, zakres bardzo szeroki pod kątem materiałów, których możemy użyć. Jeżeli chodzi o szerokość spoliny, powtarzam, trzydzieści milimetrów, dwuskładnik A, B, klej i żywica naprawcza na bazie żywic epoksydowych. Z tego odcinka tyle, było krótko, ale treściwie. Pamiętajcie, żywice, płytki ceramiczne, wszelkie prace wszędzie tam, gdzie chcecie naprawić beton szybko i niezwykle mocno, to właśnie Sikadur trzydzieści jeden. Za dzisiaj dzięki serdeczne, do zobaczenia wkrótce. Marcin, przepraszam, że znowu przerwałem w pracy. Do zobaczenia.